Do broni, po wolność na bój. Na Starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie słowa jakiegoś strze. On z batalionu Zośka, a ona kto to wie. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wolna będzie Warszawa, do broni, bo wolność na bój. Za rogu seria z K M U, ciszę przerywa tata. Niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał. Warszawa jeszcze się broni, weź miła dwie Filipinki. Zawleczka jest tutaj, zobacz, podobna do twojej szminki.